No, dzisiaj pokażę wam właśnie te aplikacje, które tutaj widzicie. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć aplikacji. Będę wam pokazywał. Dobra. To przechodzimy do pierwszej aplikacji. Tylko podłączę telefon do kontaktu. W tle będzie jeszcze nadawała muzyczka. Po cichutku, więc jak ją będziecie słyszeli, to będzie dobrze. Pierwsza aplikacja to jest C. To jest I S A Y. ISAI. Ta aplikacja to jest aplikacja do wykonywania reklam. I w ogóle pozdrawiam wszystkich. Też swoją dziewczynę pozdrawiam. No, już wam pokazuję. Taki luźniejszy filmik zrobiłem, bo tak mi się... No nie mam pomysłu akurat na te filmy. Mam 296 filmów. Moja dziewczyna też nie potrafi pomóc. Więc... No. Na razie wszystkie reklamy mam znaczy wszystkie ankiety mam zrobione. Teraz widzicie, do Empika 20 zł, 25 zł za 916. Jakieś darowizny możecie tu zrobić. Macie tego tutaj sporo, sporo. Ale nie bierzcie tego jako zarobek milionowy. Bo tak to nie działa. Są tu reklamy od czasu do czasu. O, ale najważniejsze to jest to, że macie spojfy. Na spojfy da się tutaj naprawdę zarobić. W ciągu miesiąca na spojfy byście byli w stanie zarobić. Nawet. Ale pamiętajcie, nie możecie omijać żadnej, ale to żadnej ankiety. Niektóre ankiety wykonujecie prosto na telefonie, a do niektórych ankiet potrzebujecie właśnie komputer. No. To jest taka aplikacja. Bardzo fajna, ja z niej korzystam. Już tutaj raz wypłaciłem. Zaraz wam mogę... Tu macie moje wszystkie punkty, jakie zarobiłem ostatnio. Teraz nie dostaję żadnych punktów na razie, żadnych reklam ani nic. Jeszcze teraz zagramy, żeby wam pokazać wszystko, jak to działa. Piszę swoje imię i nazwisko.
Dopasuj. Ja sobie wezmę telewizor, bo to najbardziej potrzebne. I koniec. I szansa moja wykonana. Dobra, dobra, przechodzimy do kolejnej aplikacji. To jest Sleep Slaps. To jest dopiero fajna aplikacja. Ale w niej jeszcze nie zarobiłem. Tak, na żywo nic jeszcze nie wypłaciłem. Tylko 10 centów. Ale wiem, że ona wypłaca. Oglądacie po prostu sobie takie fajne filmiki. Śmieszne. Jak to dojdzie do samego końca, tam gdzie teraz wam właśnie odlicza na pomarańczowym tle, dostaje się takie skrzyneczki. Ja wam za chwilę pokażę te skrzyneczki, jak tylko dojdzie. No jeśli nie będę odzywał nic, żeby wam pokazać te skrzynki. Dobra, już jedną mam. Za chwilę będzie druga. Tym dłużej korzystacie z aplikacji, tym dłuższy czas macie na skrzyneczkę, żeby ją zdobyć. Dobra, teraz wam pokazuję. Jeszcze macie darmowe kręcenie, też wam pokażę za chwilę. O, właśnie głos się przydał. Teraz wam pokażę. No tutaj. Tu dostajecie raz co 5 dni skrzyneczkę. Znaczy takie koło. Co 5 dni dostajecie. Jedno darmowe. I tu możecie wygrać swoje dolary. A to jest co 4 chyba godziny. Jak się nie mylę.
Dostałem 0,001 centa. To jest jeden mały cent. O, dostałem skrzyneczkę, dostałem skrzyneczkę, bardzo fajnie. No a tych centów mam tych pieniędzy mam na razie 3 dolary 36 centów. A od 10 wypłacają. Ciężko tutaj cokolwiek zarobić, ale no takie drobiazgi tutaj zarabiacie. Sami widzicie, że ja mam tu zarobione 7 groszy dopiero. O Boże. Teraz odbiorę. Tu możecie robić też takie zakłady w ogóle. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Teraz mam 6. W ogóle zobaczymy, ile to 6. To jest 24 grosze. To jest 6 centa. 0,6 centa to jest. Jest tak mało, że szok. Ale to nic, zaraz wam pokażę, ile to tu jest. Teraz bierzemy to. Klikamy w buty. Były. I się pokazuje za 500 takich monetek dostaniecie 550 monet. Czyli o 50 więcej, czyli 50 zarabiacie. Tutaj dostaniecie, dajecie 2000 monet, a dostajecie 4200 monet. Widzicie. Sami widzicie i to się na przykład opłaca. La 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 la. Pozdrawiam wszystkich, lajkujcie i subskrybujcie, pamiętajcie o tym. A tym więcej subskrypcji, tym lepiej. Dobra, z tej aplikacji już wychodzimy, bo już wam pokazałem, czym ona polega. Pamiętajcie, ściągajcie, ściągajcie, ściągajcie. Wszystko będziecie mieli chyba w opisie. Raczej chyba dodam. Dobra, teraz kolejna. To jest Feed, Bitcoin Fod Finit. Fincht. No, tu mam na razie tyle. Patrzcie to, teraz mogę za 2 godziny mogę zlecić to do wypłaty. Są grosze, też są grosze, ale są grosze w postaci bitcoina.
Oh my god, I just won $500.
Oglądamy właśnie teraz reklamę.
Oh my god.
<gasps> I just won $100 playing this.
Dobra, koniec reklamy. I to jest taka właśnie gra, gdzie dostajecie właśnie teraz dostałem punkty. Tam za około 100 punktów dostajecie. Czy 100 monet takich dostajecie. No i na tym właśnie polega ta gra. No teraz kusiłem. Jeszcze tutaj możecie... Ja już mam zapełnione wszystko. Wszystko już wygubiłem. Ale odnośnie tej aplikacji pokażę wam coś jeszcze. Co do tej aplikacji musicie mieć, żeby na niej zarabiać. No to nie jest tak, że sama aplikacja wam przecież to wypłaci, ale musicie jeszcze mieć zarejestrowany e-mail. Zaraz wam pokażę gdzie. Pokazuję właśnie na tej aplikacji musicie mieć zarejestrowany e-mail. Na Coinbase. Sorry, sorry, że nie umiem czytać takich tych nazw. Ale to może być trochę trudne do przeczytania tej nazwy. Dobra. Ja na razie zarobiłem tyle 3, 4, 3, 41 z tej aplikacji zarobiłem na Bitcoinie. Tyle mi na razie Bitcoina wypłacili. Wiem, że to jest mało, strasznie mało.
Ale jak się wam uda, to możecie na tym nieźle zarobić. Tyle wam powiem. Tylko to jest taki zjadacz czasu. Jak macie chwilę czasu, to możecie zagrać sobie właśnie w tamtą grę. Teraz wam pokażę kolejną grę. Tylko z nią to trzeba wyjść na dwór. Ja na dwór wychodzić nie będę. Wiecie, dlaczego na dwór wychodzić nie będę. Tu cały czas wam właśnie oddalam, żeby wam nie pokazać, gdzie mieszkam. Wiem, że już wam dłużej, dłużej dosyć pokazałem. No i tak na tym polega ta aplikacja. Na tym byście przychodzili, to dostawali po prostu takie punkty, jak tutaj mam. 1241. Tylko to jest też nieopłacalne. Ona też zjada trochę prądu z baterii. Więc czy to się opłaca, czy nie, to wam nie powiem. Znaczy mogę wam powiedzieć, że się nie opłaca zbytnio, ale tak od czasu do czasu możecie sobie ją włączyć, jak gdzieś jedziecie daleko, na przykład na jakąś wycieczkę, jedziecie albo gdzieś za granicę, że jedziecie 10 godzin, macie cały czas cały dopływ do prądu, włączycie sobie i normalnie możecie sobie jechać i wam się nabijają punkty, więc to troszeczkę jest dobre. Na kilometr to jest chyba 100 punktów. Dobra, dobra, już jestem, już jestem. Dobra, jedziemy dalej aplikację. Tam teraz trzeba będzie usunąć. A, zapomniałem wam jeszcze dopowiedzieć, co za ile punktów tutaj dostajecie. Sorki, że jestem taki nieogarnięty. Tych tańszych nie opłaca się brać, bo to są jakieś tam, nie wiem, 2 złote, 5 złote, a narobicie się jak głupkowaci, a dostaniecie jakieś 2-3 złote, to się w ogóle wam tutaj nie opłaca. Ale ja bym tak bardzo chciał dostać tutaj. Nie ma już? Już nie ma. Nie ma już powerbanka, chciałem powerbanka wziąć sobie, ale no nie ma, to nie ma. Już pewnie ktoś wymienił na powerbanka i tak to będzie właśnie. No nie wy dozbieracie te punkty, ktoś już dawno, dawno, to dawno wymieni na te punkty, więc to jest takie oszukańcze, no ale jest.
Dobra, jedziemy dalej. I to już jest niestety ostatnia aplikacja. Gamehat. GA, no tam pisało w ogóle zresztą. Ale ja wam nie pokażę, ile to jest punktów. Powiem wam, co musicie tutaj zrobić. Tutaj albo oglądacie sobie takie reklamy. Tu, że klikniecie i oglądacie sobie reklamy. Jedna reklama to jest to nazywam taki punkt. Oni to nazywają jakoś inaczej, oni to nazywają jakieś duszki. Oni to jakoś inaczej to nazywają. Gdzieś tak fajnie właśnie, śmiesznie to nazywają. I to też da się na tym zarobić. No. Tam pieniędzy akurat ci nie wypłacą, ale na jakieś gry czy coś, jakbyś chciał. Grasz w Fortnite'a czy w coś tam. Tam możesz coś tam dostać, jakieś skrzynie, coś. Tu macie właśnie te aplikacje, które możecie sobie dwie ściągnąć. Wykonać zadania i tyle dostaniecie. A ja mam tyle punktów. Ja mam 4944 punkty. Tu macie różne tam nagrody. 6342 punkty. Nie, tu kurde, nawet tutaj nie ma. No. I teraz wam mogę pokazać, jakie są tutaj nagrody. Nagrody są takie. PaySafe Card 20 zły. No, jakieś tam monety do gier. Ja mogę wymienić co na przykład na to. Na Visa. Na Visa Prepaid Card 5 USD, czyli 5 dolarów. Na 100 Robux. Jakieś tam też waluta do płacenia w grach.
Na Steama mogę sobie brać różne różne rzeczy. Visa, tam 10 dolarów macie, tu macie dużo. Dużo. Wiem, że mogę odebrać 30 zł, ale nie wiem, jak korzystać z tego PaySafeCard. Bo to są tylko na jakieś tu gry. A ja bym nie chciał kupić sobie tego na jakieś gry, czy na Playa, czy coś. PlayCard. Nie chciałbym tu wydać na jakieś gry, czy coś tam. Na PSC, jakieś tam środki tam. A i tu w ogóle można też wziąć udział w konkursach za 400. Ludzie w to biorą udział, ale ja tam w takich gównach nie biorę udziału. No więc dozbierać i sobie to odebrać. To by było na tyle. Co ja wam pokazałem, to nie są żadne fejki ani nic, że wam nie wypłacą. Wszystko wam właśnie wypłacają, wszyściuteńko. A więc wszystko wam wypłacają. Pa! Pozdrawiam wszystkich, lajkujcie. Lajki, subskrypcje tam na dole. Rób to, co tam chce ta. Papatki.